Cześć, witajcie w kolejnym devlogu i bardziej kolejnym, co zrobiłem i dziś. No po prostu, no jak widzicie, aktualnie mało zrobiłem, bo to jest dzień po dniu, dwa devlogi i temu musimy zapobiec, więc w sumie już w tym tygodniu będzie devlog zamiast Clash Royale filmu, a film z Clash Royale zostanie przesunięty tam, gdzie był devlog ten na niedzielę, żeby nie było takiego czegoś. No to tak. Widzicie to na pewno te czerwone kulki, ponieważ te czerwone kulki to jest specjalny, dodatkowy atak właśnie nowego zombie, które mamy akurat dwa nowe zombie. Z tego zwykły został mega mocno wzmocniony w procentowej wartości to około tak 60%, więc dość mocny dostał buff do HP. Bo jego HP zostało bardzo mocno zwiększone. Mamy dwóch Thanosów. Jeden Thanos jako ten normalny pierwszy Thanos, ten Thanos z... No wiecie, o którego. Więc no, a drugi ten z Squid Game. Więc no. Ten Thanos z Squid Game ma jedyne, co ma sobie innego, to że jest delikatnie szybszy i ma najmniej HP ze wszystkich. A drugi Thanos jest wolny, bardzo wolny oraz ma specjalny atak, o którym też teraz powiem. Bo on jest wolniejszy. On ma bardzo dużo HP, ten Thanos. On ma najwięcej z nich wszystkich. Bo on ma HP zwykłego zombie, teraz nowe HP zwykłego zombie razy dwa. Więc ma bardzo dużo HP. Poza tym ma zwykły jego atak został znerfiony o połowę zwykłego ataku zombie, za to dostał nowy atak, który bije dość spory damage i leci w naszą stronę kulka, której da się przeżyć ją. Leci taka jakby kulka co kilka sekund właśnie nasz Thanos wysyła kulkę w powietrze, która nas atakuje. Miał być karabin, ale karabinu nie ma, bo karabin jeszcze nie jest skończony, więc chociaż spróbujemy, może go już zrobię, bo nie pamiętam. Więc aktualny plan to w skrócie Chyba, jeżeli dobrze pamiętam ten plan, to albo w czwartek, albo w środę był Clash Royale, to tam będzie devlog, a tak w niedzielę to będzie zamiast devloga Clash Royale. Zastępstwo, bo no bez sensu robić dwa devlogi pod rząd. To jest bardzo głupie i utrudniające nie tylko, bo śpieszę się i wszystko psuję, więc ogólnie to ten karabin miał... W ogóle by nawet by na to nie wpadł, że tu by karabin pasował. Wpadliście na to wy na TikToku, gdzie w sumie zapraszam was tam, bo tam na TikToku przy okazji możecie sobie wszystko jakby możecie zauważyć, że tam głównie robimy ankiety pod tą grę, żeby tam wy rządzicie tą grą tak naprawdę. Więc no. No tak wygląda mniej więcej cała gra teraz. No nic się nie zmieniło poza dwoma zombie. Spoiler. Te zombie jeszcze nie są do końca zbalansowane, więc legendy głoszą, że zostaną nerfy. Więc to tyle w sumie.